Motoserce to ogólnopolska akcja zbiórki krwi organizowana przez motocyklistów zrzeszonych przy Kongresie Polskich Klubów Motocyklowych. W Kołobrzegu organizowana jest przez klub motocyklowy Voyager.
25 Skwer Pionierów od godziny 10 będzie już podstawiony krwiobus, w którym będzie można właśnie po zakończeniu akcji w krwiodawstwie w szpitalu będzie można oddać właśnie w krwiobusie krew. Krew będzie przyjmowana albo do ostatniego oddającego, albo aż skończy się pojemność, możliwość przyjmowania tej krwi.
Organizatorzy przygotowali również nagrodę dla krwiodawców, którzy już teraz mogą oddawać krew w punkcie krwiodawstwa w Kołobrzegu.
Każdy, kto odda krew, bierze udział w losowaniu nagrody głównej. W tym roku jest to traktor kosiarka o dużej wartości, dlatego zachęcamy. Jest to taki bodziec dla potencjalnych krwiodawców, dla zachęcenia.
Jeśli ktoś nie zdąży oddać krwi do soboty, może to zrobić na miejscu podczas akcji.
Tam będzie krwiobus, będzie można od 10 do 14 również oddać krew. Każdy, kto odda krew, dostaje kupon, który upoważnia go do losowania nagrody głównej na koniec imprezy w okolicy godziny 15-16.
Sobotnia akcja Motoserce połączona będzie także z loterią fantową Serce dla Marysi. Każdy będzie mógł zakupić los, który weźmie udział w losowaniu atrakcyjnych nagród.
Będzie również scena, koncerty, wiele imprez towarzyszących, jak pokaz ratownictwa straży pożarnej, zabawy dla dzieci. Będzie się działo. Serdecznie zapraszamy, ale tak naprawdę główną ideą jest, aby ludzi zachęcić do oddawania krwi.
Oczywiście nie może zabraknąć motocykli.
Na pewno będą nasze motocykle. Przyjeżdżają motocykliści zaprzyjaźnieni oraz ci, którzy się dowiedzą o tej imprezie. Przypuszczam, że plac będzie pełen motocykli. Na pewno będzie można sobie zrobić zdjęcia, pooglądać, bo przyjeżdżają naprawdę różne motocykle, które zawsze, jak wiadomo, wzbudzają ciekawość. No i przyciągają nie tylko dzieci, ale i dorosłych.
I pamiętajmy, że krew to jeden z najbardziej pożądanych leków, jakimi dysponuje medycyna. Można ją uzyskać tylko od drugiego człowieka, dlatego liczba dawców zawsze jest niewystarczająca.